Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Nauki Salsy Kubańskiej. Dziś pokażemy Wam fajne przeprowadzenie, które nazywa się Paseala. Można go używać podczas tańca w parze.
Wszystko to, co zrobiliśmy do tej pory, jak zawsze znajdziecie podlinkowane na górze, a jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co się u nas dzieje, subskrybujcie nasz kanał, klikając w tą nutkę na dole i polecajcie go dalej swoim znajomym, żeby coraz więcej osób mogło tańczyć z nami salsę.
Paseale zaczynamy od strony Dile que no. Zaczynamy robić jakby Dile que no. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć na 7 przy Dile que no odkręciłbym do guapei. Natomiast teraz prowadzę partnerkę za siebie na 7. Zmieniam sobie rękę mniej więcej na raz i idę krokiem mambo. Wtedy dziewczyny.
My, panie, idziemy cały czas do przodu, żeby znaleźć się po drugiej stronie partnera.
Zobaczcie. Raz, dwa, trzy i teraz ręką prawą prowadzę do guapei. 5, 6, 7. Pokażemy jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, 5, 6, 7, raz, dwa, trzy i teraz.
I teraz, dziewczyny, mamy dwie opcje. Możemy sobie łapkę zostawić cały czas do boku wyciągniętą, albo położyć ją na 3 na ramieniu partnera, żeby mieć większą stabilizację.
I kończymy na 5, 6, 7. Pokażemy ostatni raz. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i 5, 6, 7. Teraz pokażemy paseale tyłem. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, 5, 6, 7, raz, dwa, trzy i 5, 6, 7. I jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i 5, 6, 7.
Si lo que quieres bailar, música te voy.
Za nami kolejne kroki, kolejna prosta figurka, a przed nami dużo nowości i ciekawostek na naszym kanale.
Ćwiczcie, tańczcie i bawcie się z nami, a my widzimy się już niedługo. Do zobaczenia!
De romper tu corazón, Marilu. Y apréndelo tú también. Pa' que me dejes vivir. Repito, yo no tengo la intención de romper tu.